Firma OREX Rotomolding istnieje na rynku od 1989 roku. Zajmujemy się szeroko rozumianym tematem rotoformowania. Jest to technologia polegająca na przetwórstwie tworzyw sztucznych na bazie w głównej mierze polietylenu. Nasza firma w portfelu zleceń ma zarówno maszyny do rotoformowania, formy aluminiowe, jak i stalowe oraz wyroby z tych form.
Zakład produkcyjny firmy OREX Rotomolding mieści się w Kaczycach w województwie śląskim i dzieli się na cztery działy. Pierwszy dział to dział projektowy, gdzie wykwalifikowani projektanci tworzą wirtualne modele przyszłych form czy maszyn. Kolejnym istotnym działem jest dział budowy maszyn. OREX Rotomolding jako jedyna firma na polskim rynku zajmuje się produkcją maszyn do rotoformowania na skalę międzynarodową. Firma wykonuje urządzenia według wymagań klienta, dostosowując się do obiektu, jakim klient dysponuje, oraz do specyfiki jego przyszłej produkcji. W ofercie firmy znajdują się trzy typy maszyn: shuttle, karuzela oraz rack and roll. Następny dział to dział form i CNC. Tutaj produkuje się dwa rodzaje form: formy stalowe i formy aluminiowe. Formy stalowe służą głównie do produkcji wielkogabarytowych detali z polietylenu, takich jak studnie kanalizacyjne, detale dekoracyjne, techniczne czy przemysłowe. Formy aluminiowe zaś wykonywane są z blachy lub z pełnego bloku aluminiowego obrabianego numerycznie na maszynach będących własnością OREX Rotomolding. Formy aluminiowe wykorzystywane są głównie do produkcji wyrobów bardzo zaawansowanych pod względem funkcjonalności, jak i jakości wyrobu finalnego. Ostatni dział to dział produkcji rotacyjnej. OREX Rotomolding realizuje w bardzo szerokim zakresie wszelkiego typu zlecenia rotoformowania na formach zarówno własnych, jak i powierzonych. Produkcja przy wsparciu działu kontroli jakości obejmuje detale techniczne, dekoracyjne, jak i przemysłowe. Dział wdrożenia produkcji w swojej specyfice będzie w stanie w oparciu o wymagania klientów opracować oraz wdrożyć proces budowy formy dedykowanej pod żądany detal czy technologię produkcji detali na formie powierzonej. Dzięki swojej kompleksowości firma OREX Rotomolding jest w stanie opracować, wdrożyć oraz uruchomić technologię rotoformowania u klienta od A do Z.
W obecnej chwili współpracujemy z firmami z wielu europejskich państw. Do zdecydowanie największych odbiorców należą nasi zachodni sąsiedzi Niemcy, ale również państwa skandynawskie, takie jak Dania, Finlandia, Szwecja. Współpracujemy również z państwami byłego bloku wschodniego, również z państwami Europy Południowej.
Zapraszamy do zapoznania się z ofertą firmy OREX Rotomolding, która generalnie świadczy usługi od projektu do efektu w formowaniu rotacyjnym. Zapraszam.